Marcelina Zawadzka porzuciła słoneczny Dubaj i do Polski na sylwestra Polsatu. Marcelina Zawadzka wróciła z Dubaju. Od pewnego czasu gwiazda Polsatu związana jest z niemieckim przedsiębiorcą Maxem Gloecknerem. Parę połączyła nie tylko chemia, która pojawiła się między nimi, ale także pasja do podróżowania. Nikogo nie zadziwił więc fakt, że Marcelina Zawadzka wybrała się z ukochanym do Dubaju, by odpocząć przed nadchodzącymi świętami Bożego Narodzenia. Z urlopu musiała jednak dosyć szybko wrócić, żeby zdążyć zrobić ostatnie zakupy przed świętami i skompletować prezenty, których musi szukać na ostatnią chwilę. Co więcej, gwiazda Polsatu będzie także szykowała się na wystrzałową końcówkę roku, którą spędzi w Katowicach. Właśnie tam będzie przygotowywała show nie z tej ziemi, a mianowicie sylwestrową moc przebojów. Gwiazda potwierdziła już swoją obecność na sylwestrowej zabawie Polsatu za pośrednictwem mediów społecznościowych. Zaprosiła bowiem swoich wielbicieli do włączenia odbiorników punktualnie o dwadzieścia zero zero trzydziestego pierwszego grudnia. Kariera Marceliny Zawadzkiej rozkwitła w dwa tysiące jedenastym roku, gdy młoda piękność zdobyła koronę Miss Polonii. Po tym sukcesie zapragnęła piąć się w górę. Już niespełna rok później wzięła udział w Miss Universe. W konkursie nie odniosła jednak spektakularnego zwycięstwa, lecz dotarła do finałowej szesnastki. Nietuzinkowa uroda, pozytywna energia i pracowitość zagwarantowały gwieździe sukces w showbiznesie. Marcelina zrobiła karierę w T V P, jednak po kilku latach współpracy odeszła z szeregów zasilających publicznego wydawcę, dla którego prowadziła kilka czołowych programów, będąc jedną z najważniejszych twarzy stacji. Była w obsadzie między innymi Pytania na śniadanie czy The Voice of Poland. Brała również udział w show Dance Dance Dance. Zawadzka nie rozstała się jednak ze szklanym ekranem i postanowiła zatrudnić się w Polsacie. Miała już okazję prowadzić Sylwestra Marzeń, a także przewodniczyć show telewizyjnemu P T Farma. W tym roku również pojawi się na sylwestrowej mocy przebojów.